Nazywam się Adrian Bruździak. Nazywam się Adrian Bruździak, ale możecie też mnie od niedawna znać jako Podczytany. Dziś mamy 3 stycznia 2022. Dziś mamy 3 stycznia 2023. Mam 21 lat, niedługo 22. 22. I don't know about you. Mam 22 lata. I don't know about you. No, a już niedługo 23. W tym roku przeczytałem 45 książek. W tym roku przeczytałem 107 książek, więc ten mój cel 100 książek został spełniony. Czuję się dobrze, nawet bardzo dobrze. Ostatnio wszystko się udaje i wydaje mi się, że ten rok był zdecydowanie lepszy niż poprzedni. I naprawdę, chyba to był nawet jeden z lepszych roków w moim życiu. Odważne stwierdzenie, ale możliwe. Jestem bardzo zadowolony z tego, gdzie jestem teraz i kim jestem. I oby tak dalej. Teraz mam 559 subskrypcji. Aktualnie mam 1801 subskrypcji, ale nie ukrywam, że gdzieś mi ten YouTube w tym roku troszkę uciekł i założyłem Instagrama, na którym mam prawie 2,5 tysiąca follow i też założyłem TikToka, na którym mam prawie 12 tysięcy. Mój najpopularniejszy film w tym roku, ciężko też o tym mówić. Wydaje mi się, że jednym z takich filmów, w którym poszło troszkę lepiej, to był film o Elif Shafak, gdzie przeczytałem wszystkie jej książki, te, które mamy wydane w Polsce, w tym ładnym wydaniu. No i tak, a co do mojego najpopularniejszego TikToka, to jest to TikTok, w którym pani mówi, że wata cukrowa, a w niej sam cukier, a wtedy ja mówię papierowa książka, a w niej same litery. A moje najpopularniejsze zdjęcie to jest zdjęcie z książką It Ends With Us od Colleen Hoover. To jest całkiem ciężkie, bo jak nagrywam filmy, to zawsze mam takie, o, są słabe i się nie nadają pewnie. Tak właściwie to nic się nie zmieniło. Najbardziej chyba nie lubię być pytany o kwestie miłosne, bo jak będę chciał, to powiem, a też nawet to jeżeli to są pytania od rodziny, to ja po prostu na razie jestem na takim etapie, że to życie miłosne jest z boku i ono nie jest dla mnie aż tak ważne. Po prostu, no nie wiem, mam inne potrzeby i inne cele i to jest trochę takie, wiecie, właśnie społeczne założenie, że każdy potrzebuje miłości i jej szuka. I zapewne jest coś w tym, ale trzeba pamiętać, że miłość to nie tylko relacja taka, wiecie, stricte partnerska. Są też inne rodzaje miłości i one też mogą po prostu zaspokajać potrzeby. W tym roku moje serce skradły tak naprawdę dwa uniwersa. Tak naprawdę, no nie wiem, 3 miesiące temu powiedziałbym, że moim ulubionym uniwersum wszechczasów jest uniwersum Gry o Tron i wszystko to, co się tam dzieje, ale potem poszedłem do kina na Dune i to było moje ulubione uniwersum nagle. To prawda, jednakże przyznaję, że w tym roku trochę uniwersum Gry o Tron powróciło, ponieważ wyszedł Ród Smoka, a ja kocham Targaryenów, więc tak, troszeczkę powróciło. Ale jednak Duna nadal jest w tej topce, tylko że w tym roku dodałbym jeszcze uniwersum Malowanego Człowieka, które bardzo mi się podobało i sama koncepcja pojawiających się demonów po zmroku Coś jak z Minecrafta, ale bardzo fajne. Wydaje mi się, że to był moment, w którym uświadomiłem sobie, że w książkach jest zawarta wiedza i historia. I wiecie, teraz sobie siedzę i na półkach są jakieś książki. I w nich ta historia i ta wiedza jest zawarta. I nieważne, czy ja po nie sięgam, czy nie, to ona tam jest. Tak, nie ukrywam, że jest to ciekawa myśl, zwłaszcza dla kogoś, kto nigdy nie czytał i nagle zaczyna. To może być szokujące, że istnieje wiedza w książkach. W tym roku może taką myślą było, że nie zawsze to, co jest narzucane przez społeczeństwo, jest jedyną drogą, po prostu. I że tak naprawdę można tworzyć własne te drogi i pomimo, że one nie są społecznie akceptowalne lub po prostu nie są społecznie zrozumiane, to zdecydowanie lepiej brzmi, to one nadal istnieją i nadal można je tworzyć i po prostu nimi podążać i nie jest w tym nic złego. Przerażają mnie choroby psychiczne, zdecydowanie, i to, jak ciężko z nimi walczyć i jak łatwo je zdobyć, nabawić się ich. I przerażają mnie też ludzie w internecie, zwłaszcza starsi, których widzę na różnych grupkach. Choroby psychiczne są zdecydowanie w topce rzeczy, które mnie przerażają. Po prostu, wiecie, momentami dosłownie martwię się, że kiedyś może nagle ja zachoruję na coś, co nie będzie po prostu w mojej kontroli, albo że po prostu przestanę sobie radzić, więc na pewno takie myśli gdzieś w mojej głowie są. Co do ludzi w internecie, tak, to prawda, zwłaszcza ci starsi, ale może już nie przerażają mnie aż tak bardzo, nabrałem do tego dystansu. Wiecie, każdy jest jaki jest i to, że starsi ludzie w znacznej mierze nie potrafią się wypowiadać kulturalnie w internecie, no to już nie nasza kwestia. Wydaje mi się, że najbardziej jestem dumny z tego, że zacząłem czytać książki i zacząłem nagrywać, bo to zawsze gdzieś tam w mojej głowie było, tylko nigdy nie wiedziałem, co bym chciał robić i co bym chciał nagrywać, aż w końcu postanowiłem, że to to i że będę czytał i nagrywał i że jakby stworzę po prostu z tego spiralę, która będzie się spiralowała. Podtrzymuję, że jestem dumny z tego, że zacząłem czytać i z tego, że zacząłem tworzyć treści w internecie, bo to zawsze było moim celem. No i co? Jestem też dumny z tego, że utrzymałem się na studiach i nadal na nich jestem i sobie studiuję i jakoś sobie daję radę i że też, że po prostu łączę to wszystko ze sobą. Poza tym, no jestem dumny, że działam po prostu dalej w internecie i dzięki temu mogłem poznać wiele wspaniałych osób i jakby teraz ta spirala kręci się jeszcze bardziej, bo razem wszyscy się napędzamy i po prostu się wspieramy, więc to jest piękne. W tym roku najlepszymi książkami będą Malowany Człowiek, 10 minut i 38 sekund na tym dziwnym świecie, Wyspa Zaginionych Drzew, Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata i Gujcio. Każda z tych książek miała swój urok, każda z nich wciągnęła mnie po prostu w siebie i fabularnie gdzieś tam zadowoliła, więc naprawdę to będzie moja topka. Wydaje mi się, że radziłbym sobie, żebym po prostu Nie marnował czasu i wtedy, kiedy mam ten czas, to nie siedział na telefonie, tylko na przykład czytał książkę, po prostu robił coś, co bardziej mi się przyda i też, żebym nie zapominał o studiach i o tym, żeby się uczyć po prostu. Nie na bieżąco, ale może trochę bardziej na bieżąco. To brzmi jak dobra rada. Czy się udało je realizować? Z nauką uczyłem się, starałem się. <laughs> Nie było na bieżąco, ale się uczyłem i się udało, no bo nadal jestem na tych studiach. A co do siedzenia na telefonie? No, mniej lub więcej, ale na pewno nadal jest to coś, nad czym muszę popracować. Mój ulubiony film to Duna i Spider-Man. Moim ulubionym filmem nadal będzie Duna, tak mi się wydaje. Za bardzo nie oglądam filmów, raczej skupiam się na książkach i filmy bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Ale Duna była super, oglądałem ją 4 albo 5 razy, więc lubię. Najbardziej inspirująca książka tego roku. Nic takiego nie przyszło mi teraz do głowy i jak o tym myślę, to jakoś nie czułem w tym roku się mocno zainspirowany. Pomimo że były bardzo dobre książki, to nie było po prostu to coś, to nie była ta iskierka inspiracji. To bardziej było po prostu zadowolenie i wyciągnięcie jakichś lekcji życiowych, ale nie tyle inspiracji. Chociaż była jedna książka, która zainspirowała mnie do powrócenia trochę do rysowania, pomimo że nie trwało to długo, to książka Wszystkiego co najlepsze zdecydowanie zainspirowała mnie do tego, żeby usiąść i trochę porysować. Więc można to uznać. Największe osiągnięcie tego roku wydaje mi się, że po prostu podtrzymanie czytania tych książek i jakby no te wszystkie sukcesy, które się pojawiły w mediach, więc no jestem bardzo wdzięczny Wam za to, że mnie oglądacie i za to, że mnie obserwujecie i po prostu, że jesteśmy i razem sobie tworzymy małą społeczność. Tak naprawdę w tym roku nie było takiej chyba najgorszej książki, były jedynie jakieś rozczarowania, bo przez najgorszą książkę mam na myśli coś takiego, co po prostu gdzieś by mnie tam wewnętrznie dusiło, męczyło i tak dalej. A tu no tylko te rozczarowania, wiecie, Start a Fire, na przykład jeszcze Nasz Ostatni Dzień też był dużym rozczarowaniem, Aspik, Sezon Luster, ale to wszystko było po prostu rozczarowanie. To po prostu nie dotarło do mnie na tyle, na ile mogłoby i tyle. Moim największym pragnieniem przekazywania takiej świadomości innym jest to, że nigdy nie jest za późno na zaczęcie czegokolwiek. I jeżeli chcecie rysować, jeżeli chcecie grać na jakimś instrumencie, czy robić cokolwiek innego i ludzie wam mówią, jest już za późno, jesteś za stary i tak dalej, to to wcale nie jest prawda. Zgadzam się z tym, bo nigdy nie jest za późno i hobbystycznie można robić wszystko i zawsze. Najwyżej nie osiągniecie tego najwyższego levela mistrza, który osiągają ludzie, którzy zaczynali po prostu od maleńkości, ale jeżeli wam sprawia to przyjemność, to to jest najważniejsze i I tak, podtrzymuję to zdanie. A poza tym myślą, jaką chciałbym przekazywać innym, to to, żeby rozmawiać, bo naprawdę <laughs> rozmowa zmienia wiele i też, żeby nie bać się mówić to, co się myśli. Ja coraz bardziej to stosuję i staram się, jakby w tym kierunku zmierzam, <laughs> żeby po prostu stracić te granice takie. Oczywiście w ramach przyzwoitości i kultury, ale staram się po prostu mówić to, co myślę. No i poza tym, też może jeszcze jedną taką myślą byłoby to, żeby naprawdę rozmawiać, czyli okazywać zainteresowanie swojemu rozmówcy i nie mówić tylko o sobie, tylko po prostu czasami zatrzymać się i pomyśleć o tej drugiej osobie, że ona też tu jest i też może chciałaby coś powiedzieć. Wydaje mi się, że w tym roku niczego tak nie żałuję. Może jedynie tego, jak przez całe życie, że nie jestem w stanie się zebrać do ćwiczeń i do dbania o siebie. No i też na przykład moje wszelkie pasje są bardzo ulotne, tak jak rysowanie, tak jak granie na instrumentach i tak dalej. Więc może tego żałuję, ale no jednocześnie wiem, że to jest coś, czego na razie nie jestem w stanie przeskoczyć. Moi ulubieni autorzy: Elif Shafak, V. Schwab, Rebecca F. Kuang. Wydaje mi się, że taka trójka. No dobra, może jeszcze George R. R. Martin, chociaż jeszcze nie jestem aż tak zaznajomiony z jego twórczością, ale coś już tam czytałem, no i jest twórcą Gry o Tron i Rodu Smoka, więc zdecydowanie. Dowiedziałem się i nauczyłem się tego, że nie ma co na siłę pomagać innym i że nie ma co robić z siebie Mesjasza, Zbawiciela. To prawda i jeszcze w tym roku pojawił się taki ładny cytat z 40 zasad miłości Elif Shafak, że możemy zaprowadzić osła do wodopoju, ale nie możemy go zmusić, żeby się napił. To musi być jego decyzja. I tak jest, wiecie, możecie komuś chcieć pomóc, ale to ten ktoś musi chcieć otrzymać tę pomoc. Inaczej się nie da. Nie, zdarzyło się, że robiłem sobie z kimś zdjęcie i nawet wpisywałem się ludziom do książek na targach we Wrocławiu, na targach książki, ale nie mam na tyle świadomości, czy to po prostu wynikało z tego, że byłem wśród osób, które są rozpoznawalne na BookTubie, czy rzeczywiście te osoby mnie rozpoznały. Dlatego nie, jeszcze nie. Na razie nie mam jeszcze żadnego patronatu. Tak naprawdę te ostatnie miesiące w książkowych mediach były dla mnie takim największym rozwojem i szczególnie przyczynił się do tego TikTok. Więc zobaczymy, jak to będzie z patronatami. Może coś się pojawi w tym roku. Zobaczymy. To jest ciężkie pytanie, bo jestem bardzo po prostu basic i tak naprawdę <laughs> chyba bym powiedział tylko jedno słowo. Basic. Mój ulubiony artysta muzyczny taki of all time to jest zdecydowanie Shawn Mendes, ale też bardzo intensywnie ostatnio słucham The Neighbourhood. To też są takie fazy u mnie w życiu, że raz słucham, raz nie. Teraz jest ta faza, że słucham. No i co? Jeszcze Billie Eilish i Taylor Swift. Zdecydowanie. Najbardziej w życiu zmagam się od zawsze z problemem takim dotyczącym mojego ciała, Brakiem zadowolenia z niego i właśnie po prostu może trochę zaburzonym postrzeganiem siebie. Możliwe. W tym roku największym wydarzeniem <laughs> chyba było założenie TikToka i to, że ten TikTok gdzieś tam poszedł i że idzie nadal dobrze, więc wydaje mi się, że TikTok będzie największym takim wydarzeniem roku. Nie liczyłem jeszcze, ile mam książek, ale często się to pojawia pytanie na przykład na <laughs> live'ach na TikToku, więc wydaje mi się, że niedługo to zrobię, ale na ten moment jeszcze nie wiem. Najładniejszą książką w mojej kolekcji powiedziałbym, że będzie trylogia Wojen Makowych, bo one bardzo mi się podobają i to naprawdę są bardzo ładne książki, więc powiedziałbym, że one. Ale no poza tym jeszcze Elif Shafak, jas. Czekam na jakieś nowe wydanie Elif Shafak, bardzo tak potrzebuję i zdecydowanie piękne są te okładki. Sobie z poprzedniego roku radziłbym założyć TikToka. <laughs> Nie, może to nie, ale bo wierzę, że to po prostu musiało przyjść z czasem i musiał ten czas nadejść, więc może radziłbym tego, co życzyłem sobie w sumie w poprzednim roku, czyli tej wytrwałości.
Wytrwałości, cierpliwości i po prostu dążenia do celów i nie poddawania się. Tak by całkiem proste, ale wydaje mi się, że to jest to.
Te życzenia w sumie się spełniły, ta wytrwałość gdzieś tam jest i co? Życzę sobie też nadal wytrwałości i może większego zapału, większej siły do działania. No i co? To by było na tyle. Widzimy się za rok. Lub nie. Ale raczej tak.